Kupiłem taki nóż do centrowania. Mamy tutaj dwa kółka zębate. To ma czterdzieści dziewięć zębów, to ma czterdzieści osiem. Nic by nie było w tym trudnego, tylko żeby to kółko miało te kły. Mamy tutaj sprzęgło blokady. Ono ma trochę liche kły, bo ma trójkątne, to jedno musi mieć kwadratowe, czy prostokątne, ale to tam się ogarnie. I tak, trzeba po prostu, żeby takie kły były tutaj z tego. Nie wiem, czy to nóż pójdzie w tym, czy nie, zobaczymy. Taką długą suwmiarkę i po prostu od tego odmierzyć sobie. Wysokość tych kłów jest również taka sama. Po prostu interesuje nas tutaj o, od tej płaszczyzny do tej. Kupiłem taki nóż do centrowania. Patrzcie o. Widać, jak bije. No i patrzcie, już nie bije. Mam tutaj specjalną płytkę. Tą do twardych rzeczy. O, takie mam płytki do twardych rzeczy. Zobaczymy, czy to pójdzie. Idzie jak w masełko te płytki, o. Ale widać, że twardy materiał, ale idzie. Także jest dobrze. No i jednak się udało to stoczyć. Myślałem, że już nie pójdzie, bo naprawdę yy, czwarte ostrze płytki. Generalnie najgorsze są pierwsze trzy cztery milimetry i to przejście, ale się udało. Tu mi się minimalnie za dużo zebrało, ale tutaj akurat jest na wcisk. Także to się wciśnie, to i tak będzie obspawywane, więc to nie przeszkadza, a na tym się wycentruje. I teraz sprawdzam, czy jak złapię się po prostu w zęby, bo to akurat pasuje. Po trzy na szczękę. Teraz trzeba to wyrównać. No i jak widzieliście, był tutaj ten kołnierz szybciej. Teraz jest stoczone. I mamy to osadzone. Tutaj zrobiłem clean, zaraz wam pokażę. O, tu jest ten wpust, co naspawałem. Jest to ustawione, bo słuchajcie, o.
Także teraz mogę to hefnąć sobie. On tam ciasno fajnie wszedł. I po prostu ja sobie teraz to obetnę tutaj na równo. Zrobię fazę. Zaspawam. No i jest to już pospawane. Tutaj to no sto, więcej niż sto pięćdziesiąt stopni to na pewno nie ma, bo sto pięćdziesiąt stopni to by już rękę sparzyło. Może nawet i no około stu chyba ma. No ale dobra, spawałem tak co dwa trzy centymetry, zresztą widać. I mamy to zaspawane. Idę to zaspawać ładnie. Roztoczę to na ładnie okrągłe. I tu mam tulejkę, to jest od korbowodu od sześćdziesiątki akurat. czterdzieści dobre na zewnątrz ma. Tutaj to rozcięcie się ściska, także to się fajnie w te zęby jeszcze wciśnie. I trzydzieści pięć w środku, także to się wytoczy i będzie idealnie z tulejką bimetaliczną. Także fajnie. Patrzyłem na to koło i teraz widać, że o, tutaj mamy niżej jakby to, a tutaj nie było niżej, więc też zaraz wytoczyłem. No i jest ładnie. No i kółko udało się zrobić. Tutaj o, jest przyspawane. Tulejka ładnie się wcięła. To jest tulejka bimetaliczna. Wszystko ładnie o, po, płaszczyzna jest. Przylgnia też jest, także jest elegancko. Kółko mamy gotowe. No i sam wałek w sobie też o, tutaj wchodzi. Obraca się bez problemów. Luzów generalnie praktycznie żadnych nie ma, jest fajnie spasowane.